Cześć, tu Marcin Wytrążek. Witam Cię bardzo serdecznie w Autoterapii w pięć minut. Kolejny epizod będzie poświęcony rozluźnianiu przedniej strony podudzia. Zapraszam do oglądania. Teraz kilka wskazówek na temat tego, jak rozpracowywać przednią stronę podudzia, co tu się znajduje i komu to jest potrzebne. Więc przednia strona podudzia będzie miała jak zwykle powięź powierzchowną na wierzchu, powięź głęboką tuż poniżej i pod spodem mięśniopowięź. I teraz zajmiemy się przedziałem przednim. I w przedziale przednim będzie się znajdował mięsień piszczelowy przedni, mięsień z, prostownik długi palców i prostownik długi palucha. Więc tutaj jest troszeczkę więcej tkanek niż tylko mięsień piszczelowy przedni. Więc jeżeli masz jakieś problemy z zespołem e, e, ciasnoty przedziału przedniego, jakieś problemy z przednią stroną podudzia, to myślę, że ta praca może się wydać konieczna. Niektórym się wydaje, że ta grupa mięśni czy ta okolica po prostu ulega osłabieniu, bo brzuchaty ulega obkurczeniu. No tak niestety nie jest. Mięsień piszczelowy przedni może nie jest tym, który najbardziej się przykurcza, natomiast obok niego jest prostownik długi palców i długi palucha, które niestety przez utrzymywanie stopy w obuwiu i nieużywanie palców we wszystkich zakresach stają się sztywne, więc ta tkanka jest generalnie bardzo sztywna i napięta. U osób, które mają wychylony środek ciężkości do przodu, czyli są wychylone do przodu, przesunięte, co często jest związane ze skróceniem tkanek na przedniej stronie, stronie ciała, można się spodziewać tego, że te tkanki będą adaptacyjnie skrócone, więc nie będą w równowadze pomiędzy przodem a tyłem, tylko będą skrócone po przedniej stronie, pewnie gdzieś szczególnie w okolicy stawu skokowego. Więc jest tu naprawdę dużo tkanek, z którymi warto będzie pracować, a których rozluźnienie przyniesie więcej korzyści niż tylko, nie wiem, zmniejszenie dolegliwości bólowych z przodu, jeżeli takowe odczuwasz. Z racji tego, że jeżeli rozluźnimy przedział powięziowy przedni, to już z automatu troszeczkę luźniejszy się robi boczny i tylny. Z racji tego, że to jedna powięź głęboka otacza wszystkie przedziały powięziowe podudzia. Do rozpracowywania przedniej strony podudzia można będzie użyć różnych narzędzi. Myślę, że najlepszym z nich będzie mimo wszystko piłeczka. Tak jak już mówiłem w filmie o piłeczkach, czy pewnie gdzie indziej też mi się zdarzało mówić, to jest chyba jedno z najdoskonalszych narzędzi. Nie dość, że jest bardzo poręczne, można schować do torebki, do torby, nawet czasami do kieszeni od bluzy i wszędzie tą piłkę można zabrać ze sobą na wakacje, na wyjazd, delegację i tak dalej, więc jest kapitalne narzędzie. Z drugiej strony nadaje się do wykonania wielu zadań. Myślę, że bardzo często narzędziem wykorzystywanym w autoterapii, w tak zwanym rozbijaniu mięśni, są różnego rodzaju rollery.
E, nie wiem, czy one są takie doskonałe, z racji tego, że niewiele będą odkszta-, wy-, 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 wywoływały odkształcania mięśniopowięzi, poza tylko i wyłącznie zgniataniem. Więc jedyne, co się dzieje z powięzią, to jest ona zgnieciona od góry i to nie jakoś znacznie. Natomiast to, co tutaj mamy, to z-, mamy kilka warstw, które względem siebie powinny być mobilne. E, mięsień powinien się swobodnie poruszać względem kości, powięź powierzchowna swo-, swobodnie powinna się przesuwać po powięzi głębokiej, warstwy powięzi głębokiej powinny się względem siebie ślizgać. Co robi roller? Tylko to zgniata. E, że boli? Mm, to nie za bardzo jest to wskazówka do tego, żeby pracować, ponieważ bardzo mobilne tkanki też mogą być bolesne, więc ból nie jest do końca wyznacznikiem tego, czy jesteśmy w dobrym miejscu. E, więc też na pewno fajnie będzie chwilę może spędzić, e, n-, na tej okolicy, pouczyć się jej, jak ona się przesuwa, jaka ona jest twarda, jaka ona jest sztywna. Gdzieś w kolejnych epizodach będę rozwijał temat, jak pracować z powięzią powierzchowną, e, jak pracować z punktami spustowymi, jak sobie wypalpować te poszczególne struktury, e, w obrębie, e, podudzia, czy teraz akurat przedniej strony. E, więc im większa świadomość tych struktur, tym oczywiście większa satysfakcja i większa skuteczność z pracy. Czasami dobrym narzędziem jest też kijek. Podobna sprawa siedzi, y, y, jak w przypadku rollera, aczkolwiek za pomocą kijka można będzie już wywierać jakiś nacisk odkształcający tkanki bardziej miejscowo, co w moim odczuciu i w moim wyobrażeniu bardziej trafia w kierunku śródmięsnej czy tych mniejszych warstw tkanki łącznej. Więc jeżeli już coś płaskiego, coś takiego, co na dużej powierzchni może odkształcać te tkanki, to może kijek lepszy. Nie wiem, myślę, że warto popróbować i, i pokombinować wszystkimi narzędziami, bo każde narzędzie troszeczkę od innej strony ugryzie tą tkankę, że tak powiem. Więc tu też może wejść w grę praca kijkiem. Kwestia złotówki w sklepie budowlanym. I tak jak mówiłem, fajna rzecz będzie piłeczka. I teraz piłeczka nie tylko jakby wtopi się bardzo punktowo w poszczególne miejsca, natomiast ona jest w stanie wręcz ściągnąć tkanki z kości piszczelowej. Myślę, że teraz będzie to troszeczkę wyraźniej <clears throat> widoczne z bliska, że ta piłeczka nie tylko będzie się wtapiała w głąb mięśniopowięzi mięśnia piszczelowego przedniego, czy tych pozostałych mięśni, jak prostownika długiego palców, czy prostownika długiego palucha, które są obok, pod spodem, pomiędzy kością piszczelową a grupą mięśni strzałkowych, czyli przedziałem bocznym. Więc ta piłka będzie się wtapiała w głąb, ale też będzie zabierała ze sobą powięź powierzchowną z kości piszczelowej i ją rozciągała, więc jak będziesz za chwilę wykonywać technikę automasażu już tej przedniej grupy, tego przedniego przedziału, to zauważ, że ta piłka nie ma się tylko znowu, tak jak mówiłem to w przypadku stopy, bezmyślnie kulać po, co mam wrażenie, że się czasami tak odbywa i ktoś mówi, o robotę odwaliłem, pokulałem sobie piłeczką, piłeczki nie działają, bo piłeczka umożliwia naprawdę wykonanie całkiem niezłego masażu, nie tylko punktowego, ale też pod kątem poprawy przesuwalności tkanek, więc może też fajnie chwilę się pobawić na sobie tak piłeczką, zobaczyć, jak to działa, może nawet spróbować skręcić te tkanki, bo za chwilę będziemy może i też się wkręcali jakby w tą piłeczkę najróżniejsze kombinacje. Z drugiej strony mamy tu mięsień piszczelowy przedni, którego piłeczka będzie odpychać jako całą grupę mięśniową, całą masę mięśni. Ta piłeczka będzie spychać mięsień piszczelowy przedni do boku i rozluźniać tkanki pomiędzy kością piszczelową a, a mięśniem piszczelowym przednim. Więc kawał dobrej roboty będzie można tu wykonać. Myślę, że właśnie dobry, dobra rzecz by było właśnie pobadać u siebie, jak wygląda ta przesuwalność tkanek na kości piszczelowej, jak wygląda pomiędzy mięśniem piszczelowym. Jeżeli dużo biegasz, bardzo dużo ćwiczysz, może jeszcze siłowo, to Twoje tkanki pewnie są zaadoptowane do dużego wysiłku, więc to jest taka, że tak powiem, głupia mądrość ciała. Nam nie służy brak mobilności tkanek, raczej fajnie jest tkanki mieć mobilne, natomiast jeżeli bardzo intensywnie ćwiczysz, to Twój organizm podpowiada Ci, że może fajniej to już usztywnić, wzmocnić, bo przecież określoną czynność i aktywność wykonujesz, więc Twój organizm Cię wspiera w Twoim używaniu Twojego ciała, Ty ostro używasz swoje ciało, więc ciało podpowiada Ci swoją mądrością, usztywnię tą okolicę. No i pytanie, czy to jest jakaś mądrość z racji tego, że za chwilę ta sztywność może być źródłem kłopotów. Więc ja jestem troszeczkę zdania, że jak najbardziej trzeba się uczyć swojego ciała, ale czasami ciału trzeba podpowiadać, ba, mózgowi trzeba podpowiadać na bazie różnych doświadczeń i aktualnej wiedzy i nie do końca ufać w, w coś takiego jak mądrość ciała, bo ona podpowiada niektórym, żeby zajadać się batonami. Więc z tym to trzeba naprawdę ostrożnie. Więc teraz przechodzimy do pracy piłeczką na podłodze. Dobra, teraz kilka minut pracy piłeczką. Myślę, że pod nogą, e, która będzie niemasowana, czy podporową, warto mieć coś miękkiego. Może jak masz wykładzinę, to nie ma takiej konieczności. No w moim przypadku, w przypadku desek, to myślę, że jak najbardziej się nada. E, klęk podparty myślę, że będzie najwygodniejszy, chociaż czasami może będzie można próbować e, rozpracowywać to w siadzie japońskim. Więc jeżeli czujesz, że chcesz troszeczkę intensywniej popracować, porozciągać te tkanki, czy tak jak ja teraz to robię, gdzieś się wtapiam w tkankę i chcę odciągnąć piszczelowy przedni, czy wbić się pomiędzy piszczelowy przedni a kość piszczelową, to może i w siadzie japońskim, aczkolwiek myślę, że to dla wielu osób będzie etap późniejszy. Więc teraz fajna rzecz to jest wtopić się w tą piłeczkę, Nie spieszyć się, nie skupiać się na kulaniu tej piłeczki po nodze, tak jak mówiłem, tylko raczej na wtopieniu się w tkanki. I już może być tak, że jak będziesz się zatapiał tą piłeczką, ta jest fajna, bo jest taka gumowa, chropowata dosyć, że ona się bardzo ładnie wczepia w skórę, że będzie można spychać mięsień piszczelowy do boku i będzie dużo fajnej, fajnych odczuć na przedniej stronie kości piszczelowej wręcz. Więc weź pod uwagę, że to jest praca także z powięzią głęboką, bo jeżeli zabieramy ze sobą mięsień, jeżeli zabieramy ze sobą mięsień piszczelowy przedni, to on pociąga ze sobą leżącą na nim powięź głęboką. E, więc to mięsień piszczelowy przedni jest swo-, swego rodzaju dźwignią. E, szukaj twardych, sztywnych miejsc. Weź pod uwagę, że tutaj też może być troszeczkę punktów spustowych, o tym w innym odcinku, więc wtedy będzie można troszeczkę inną pracę wykonać na tej okolicy. E, nie wiem, wykonuj tych, tego, tego masażu, nie wiem, na dwie, trzy minutki, cztery, nie wiem, w zależności od tego, jakie masz odczucia. Wpleć to w jakąś rutynę pracy nad tą okolicą, no i ucz się tego. Sprawa nie jest taka skomplikowana, założenia są proste, myślę, że z realizacją może wychodzić troszeczkę gorzej, natomiast założenia są proste. Zmiękczamy tkankę na przedniej stronie podudzia. Więc życzę przyjemnego ćwiczenia. Jak zwykle, jeżeli masz jakieś wątpliwości co do stanu swojego zdrowia, nie wiesz, czy możesz, nie wiesz, z jakiego powodu masz dolegliwości bólowe, jeżeli takowe masz, to zgłoś się do lekarza i poproś o konsultację, czy tego typu praca jest dla Ciebie wskazana, czy nadajesz się na leczenie zachowawcze, czy może źródło bólu e, e, i te dolegliwości, które odczuwasz, jest gdzie indziej, a nie tylko w dysfunkcjach mięśniopowięzi. E, robimy to dla usprawniania i fajnie by było sobie nie zaszkodzić. Pozdrawiam, do zobaczenia w następnym odcinku. W następnym odcinku myślę, że przyjrzymy się temu, jak rozluźniać powięź powierzchowną na przedniej stronie podudzia. Do zobaczenia.